Kody nowego skina już dostępne w Fortnite, jak to możliwe i jak niektórzy gracze mają już darmowego skinka, o tym wam dzisiaj powiem, ale również jest jeszcze kolejne cztery kody i kolejny darmowy skin, który również będziecie mogli zdobyć. Dzisiaj wam o tym powiem, bo nowy evencik już ruszył i powiem wam też o darmowym malowaniu, które możecie zgarnąć za darmo jako gracze Fortnite'a za tamten sezon i zaraz wam powiem, komu to przysługuje. Ja już je odebrałem, no i generalnie polecam obejrzeć materiał, bo na pewno będzie ciekawie, ale wy, drodzy widzowie, pamiętajcie, żeby walnąć tylko subika, łapeczkę w górę i wpisać kodzik SayKamstar w sklepie. Jeśli ci pomogłem, to pamiętaj, że odcinki live są codziennie na tym kanale, także zapraszam, a wbijamy osiemdziesiąt pięć k subików powoli, także fajnie jakbyście pomogli, no i fajnie jakbyście z kodem SayKamstar kupili karnecik, żeby wspierać mój kanał. Koniecznie wbijajcie na Discorda, Instagrama, Twittera i inne socjale w opisie i sekunda dla partnera. Powiem wam teraz szybko o nowym projekcie N F T Moody Cats. Projekt zamierza wypuścić osiem tysięcy N F T kotów. W projekcie będzie tylko siedem legendarnych N F T, a ich posiadacze mają dostać równowartość sześciu tysięcy dolarów. Projekt zamierza nawiązać współpracę z innymi dobrymi projektami i zagwarantować swoim posiadaczom wczesny dostęp do innych projektów. Również ma zapewnić research oraz cotygodniowe newsy na temat tych projektów oraz całej sytuacji na rynku. Projekt ma zamiar pozwolić społeczności rozdzielać fundusze na rozwój projektu. Posiadacze będą mogli wybrać, na co zostaną przeznaczone w drodze głosowania. Jeśli jesteście zainteresowani, wbijajcie na ich socjale, szczególnie Discorda, linki w opisie. A więc pierwsze co, darmowe malowanie do broni. Jak można je zdobyć i komu przysługuje? Generalnie malowanie do broni jest skierowane do graczy, którzy grali w tamtym sezonie. O co dokładnie chodzi? Oczywiście o malowanie, które miało być przyznane za areny. Generalnie Fortnite rozdał już malowanko i wczoraj w sumie na streamie dużo osób pytało się, dlaczego tego malowania nie ma, więc teraz wystarczy zalogować się do gry i powinniście je dostać. Malowanie wygląda generalnie w spoko sposób, jest ono oczywiście związane z motywem rang, no i generalnie im większą rangę na arenie mieliście w Fortnite, tym większe, lepsze malowanie oczywiście dostaniecie. Generalnie nie wiem, czy jest to event jednorazowy, że było tylko w tamtym sezonie, czy w tym będzie to samo, także zobaczymy, aczkolwiek być może w tym sezonie dostajemy coś innego, albo po prostu jakieś nowe malowania, także oczywiście trzeba być czujnym. No i generalnie trzeba było mieć tysiąc pięćset punktów, żeby dostać jakiekolwiek malowanie. Im wyższą arenę mieliście, powinniście dostać więcej malowań. Generalnie widziałem u likerów, że niektórzy dostali nawet po pięć sześć malowań, nie wiem, czy to jest prawda, czy nie, ale generalnie powinniście dostać do każdej rangi, jaką mieliście, jedno malowanko, więc generalnie spoko motyw, malowanie jest ładne, no i myślę, że fajny upominek, szczególnie żeby na przykład pochwalić się znajomym, no że jakąś tam rangę gdzieś kiedyś mieliście. No a teraz lecimy z kolejnym tematem, czyli współpraca z Marvelem. No i tutaj generalnie chodzi o skin Spidermana, który wczoraj trafił do Fortnite'a. Jak wiecie, część już graczy się mogła nim pochwalić i na przykład na leakerzy na Twitterze wrzucali, że grają już nowym skinem. Generalnie tak, to prawda, ten skin jest już do zdobycia. No i oczywiście chodzi tutaj o kody, można zdobyć go za pomocą kodzików i zaraz wam dokładnie wyjaśnię, ale najpierw zajmiemy się tym, co dokładnie dostajecie z kodów, bo jest ich aż cztery czy tam pięć, no i jest również bonusowy skin. Kody generalnie będą wychodzić co tak naprawdę miesiąc, no i pierwsza, pierwszy kodzik to jest ósmego czerwca, strój Spidermana, no i on właśnie już się pojawił i każdy gracz może go już zdobywać. trzynastego lipca jest to malowanie Ironmana, które również trafi do Fortnite'a. Następnie siedemnastego sierpnia mamy kilofy Wolverina, które będziemy mogli również odblokować w taki sam sposób i te wszystkie trzy rzeczy będą później dostępne w sklepie, czyli jeśli na przykład ktoś nie zdobędzie go z kodów, czy na przykład woli go kupić normalnie, to oczywiście ma taką możliwość, aczkolwiek te rzeczy będą dostępne potem, I dokładnej daty jeszcze niestety nie znamy, także będzie trzeba poczekać, ale będzie to ten sam case prawdopodobnie, co, mi się w, co mieliśmy w motywie z D C, no i tam również tak samo to działało, czyli najpierw można było sobie to zdobyć za darmo, a jak ktoś nie zdążył, czy na nie mógł, to mógł to potem oczywiście kupić. Następnie trzydziestego pierwszego sierpnia mamy malowanie do broni związane z motywem Zero War, a następnie mamy ostatni komiks dwudziestego ósmego września, czyli ekran wczytywania Zero War. I te dwie ostatnie nagrody będą nigdy już do zdobycia, tylko one będą właśnie w komiksach, także musicie sobie je zdobyć, jeśli ktoś po prostu ma ochotę mieć coś unikalnego. Ich się nie da kupić, aczkolwiek moim zdaniem też są to dwie najsłabsze nagrody, bo nie oszukujmy się, ale jednak nie jest to nic specjalnego. No i generalnie jest duży plus, bo jeśli zbierzecie na przykład pięć komiksów, to dostajecie również nagrodę gwarantowaną. Jako dodatek generalnie po zebraniu pięciu komiksów, wpisaniu tych kodzików, dostajecie dodatkowego skina. W tym momencie jeszcze nie wiadomo, jaki będzie to skin, ale spekuluje się, że może to być na przykład Wolverine albo na przykład Iron Man w jakimś innym wydaniu. No i tutaj generalnie musimy sobie poczekać, no i czy to opłaca się generalnie zdobywać i jak to wszystko zdobyć. No i teraz jak odblokować te kody, jak je zdobyć, jest to banalnie proste, no i mega opłacalne. Generalnie działa to w ten sposób, no że oczywiście każdy kodzik znajdziemy w, ko w kolejnym komiksie, który będzie teraz wychodził. Daty już wam podałem, no i pierwszy komiks jest już dostępny, komiksy z tego co widziałem są dostępne w polskich sklepach i dużo osób pyta, czy będą w Empiku, tego nie wiem, aczkolwiek wiem, że te komiksy są sprowadzane z zagranicy, no i generalnie na przykład w polskich sklepach, które to sprowadzają, taki komiks kosztuje około dwadzieścia złotych, generalnie jest to dosyć opłacalne, nie ma się co oszukiwać, szczególnie w przypadku skina, no bo takiego skina z tysiąc pięćset V D na przykład Spidermana, no to kupilibyśmy za Fortnite, no za jakieś kilkadziesiąt złotych, tutaj on kosztuje dwadzieścia złotych, no i tak naprawdę też nie kosztuje, no bo my raczej kupujemy komiks, a kod jest takim gratisem, więc generalnie możemy sobie gratisowo to zdobyć, no i generalnie jeśli ktoś po prostu chce sobie kupić komiks i zdobyć skina, no to ma teraz fajną okazję. Również fajnym motywem jest to, że z tego co wiem, moi widzowie informowali mnie, że w przypadku D C na przykład często było tak, że dało się na przykład kupić na koniec promocji wszystkie komiksy w dużo niższej cenie, niektórzy mi podawali różne ceny, no i generalnie z tego co wiem, niektórzy kupowali całe pakiety komiksów nawet od trzydziestu złotych do sześćdziesięciu, więc generalnie wychodziło wam strasznie tanio, no bo tak to mielibyście na przykład jednego skina w Fortnite, a tak to zdobywaliście wszystko, więc tutaj również polecam wam na przykład sobie poczekać, jeśli komuś za bardzo na tym nie zależy, no i być może uda wam się uhuntować jakiś taki pakiecik za jakiś czas, po prostu dużo taniej i sobie zaoszczędzicie i będziecie mieli wszystko, także oczywiście warto tutaj poczekać moim zdaniem. No i też pamiętajcie o tym, że tych komiksów raczej nie zabraknie, no bo aż tak dużego hype'u raczej myślę, że nie będzie, poza tym im też zależy, żeby te komiksy schodziły, więc z tego co wiem, na przykład w przypadku D C łatwo było to wszystko zdobyć. A kolejny case, no to oczywiście jest to, jak te kody używać. Jeśli kupicie już ten komiks, to w nim znajdziecie kodzik, który wpisujecie sobie na stronce Epic Games. I tutaj też dużym plusem jest to tego eventu, no że jeśli macie jakiegoś znajomego, który na przykład lubi komiksy, lubi na przykład czytać, to możecie po prostu się jakoś dogadać, na przykład poprosić go o taki kod, no i po prostu wam da go za darmo. Nie są one w żaden sposób przypisane do kont czy coś, że musicie jakoś tam mega restrykcyjnie podchodzić, tylko po prostu kod sobie wpisujecie na swoje konto i nic totalnie się nie dzieje. Też być może u mnie na kanale będziemy robić jakiś giveaway, także jeśli chcecie, to walnijcie suba, łapeczkę w górę, wpiszcie kodzik SayKamstar w sklepie, no i śledźcie Discorda, Twittera, Insta, bo tam pewnie będziemy ogłaszać takie rzeczy, ale tak tylko na, napomknę, że przy na przykład poprzednim evencie, gdzie mieliśmy właśnie z D C, to często widzowie mi dawali te kody za darmo nawet, żeby po prostu to rozdać, bo wiem, że niektórzy mieli strasznie dużo tych kodów, nie wiem, oni po prostu chyba kupowali sobie te komiksy w większych ilościach, czytali, czy tam mieli od znajomych, ale tak generalnie można było zdobyć i tak jak pamiętacie być może, praktycznie każdy latał z Harley Quinn nową, każdy latał z killofem Catwoman, każdy latał z jakimiś tymi lotniami, no po prostu one gdzieś tam te kody praktycznie zawsze były rozdawane za darmo w większości, czy to u mnie na streamkach, czy nawet wiem, że u mnie na Discordzie ludzie wrzucali po prostu na czat te kody często, czy na streamach, więc być może teraz będzie podobnie, no bo też jeśli ktoś na przykład kupi komiks, nie gra za dużo w Fortnite'a, no to nic mu nie szkodzi, żeby wejść gdzieś tam na streamka do mnie, czy na przykład na Discorda, no i po prostu taki kod dać tam osobom, które grają, no i tak wiecie, coś takiego było mega popularne, więc być może teraz to samo będzie, no i być może ogarniemy sobie jakiś evencik. No i też pamiętajmy, że teraz rozpoczęła się właśnie ta większa współpraca z Marvelem, więc nie zdziwcie się, jeśli za jakiś czas być może znowu będzie jakiś evencik z Marvelowy, być może jakiś turniej o skina, albo coś, generalnie te skiny oczywiście będziecie mogli zdobyć teraz przy komiksach, będziecie mogli je kupić, ale od razu mówię, że raczej turniejów z nimi nie będzie, także musimy po prostu się na, te, na tym bazować, aczkolwiek event spoko, ja osobiście polecam sobie sprawdzić każdemu, no bo można coś tam zaoszczędzić. I mam dla was jeszcze taki szybki w sumie newsik, że generalnie dużo ostatnio było problemów z expem i też przygotowałem dla was poradnik, jak szybko wbijać level, wrzuciłem go wczoraj i też od razu dodam, że Fortnite zboostował wbijanie levela i generalnie dużo graczy się ucieszyło, ale chcę tylko <laughs> przypomnieć, że generalnie Fortnite zboostował takie aktywności jak na przykład robienie killi, otwieranie skrzynek, czy jakieś tam takie karty medali, właściwie achievementy, które są kompletnie useless, także generalnie czy Fortnite realnie zboostował expa? Można powiedzieć, że tak, ale raczej te róż-, tej różnicy nie odczujecie, także jeśli ktoś chce szybko wbić level, obczajcie sobie ten odcineczek, róbcie oczywiście zadania, róbcie daily, róbcie kreatywny, grajcie właśnie jakiś impostorów tryb i dzięki temu szybko wbijecie level, albo nawet ratowanie świata. Taki szybki news ode mnie, bo dużo osób się martwiło. Pamiętajcie również, żeby oczywiście wbijać na codzienne live'y, no i myślę, będziemy kończyć ten odcinek, także bardzo dzięki za uwagę, łapeczka w górę, no i trzymajcie się, miłego dzionka, zapraszam do live'ika, bo pewnie zaraz będziemy odpalać dzisiaj, także trzymajcie się, yo!